Makaron na sterydach. Po prostu buonissima. Widzicie te ładne danie? To jest cacio e pepe na sterydach. Ojciec carbonary. Jesteście ciekawi, jak to przepyszne danie przyrządzić? To nie przeciągajmy. Do gotowania. Składniki do dzisiejszego naszego dania. Pecorino romano, makaron mezze maniche, pieprz i guanciale. Na zimną patelnię dajemy pieprzu. Możemy jedną łyżeczkę akurat wystarczy. Nie trzeba za dużo, bo będziemy oczywiście dodawać jeszcze guanciale, które dobrze wiemy, że jest też przyprawione. Więc trochę mieszamy. W którym momencie trzeba dodać guanciale? Jak w powietrzu będzie się unosił aromat pieprzu, to jest dla nas znak, że możemy guanciale dodać do patelni. Czuć po prostu zapach pieprzu w powietrzu, więc bierzemy nasze guanciale, dodajemy do patelni i smażymy razem z naszym oczywiście pieprzem. I to jest tłuszcz, moi drodzy. Czekajcie. Trochę dam, o, widać. Zobaczcie. Widzicie? Tak ładnie wygląda. I zobaczcie, ile tłuszczu. Widzicie? Mam nadzieję, że widać. To jest tłuszcz, a nie z boczku, co się wytapia. Prawie w ogóle tam niczego nie ma.
Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Jak już widzimy, że taki ładny kolor złapało nasze guanciale, to wiemy, że już jest gotowe. Więc co robimy? Bierzemy i odkładamy, żeby to patelnia się trochę schłodziła. A w międzyczasie bierzemy nasz makaron, dajemy minimalnej ilości soli, symbolicznej można też tak powiedzieć, i wrzucamy nasz makaron mezze maniche. Powinien się gotować 9 minut, my będziemy go gotować 7. Z powodu tego, jak bardzo dobrze wiecie, będziemy dokańczać makaron na patelni razem z guanciale, a później jeszcze dodatkowo z naszym serem. Z jakiego powodu wybrałem makaron mezze maniche? Odpowiedź jest bardzo prosta i banalna. Po prostu chcę, żeby sos od wewnątrz na zewnątrz wszędzie był, tak samo jak guanciale, i to jest po prostu niebo w gębie. Ogólnie możecie użyć obojętnie jakiego makaronu, nie ma restrykcji, lecz bardzo polecam taki właśnie rodzaj makaronu.
Testujemy makaron, czy on już jest gotowy i nie rzucamy nim o ścianę. Rzecz jasna. Dodajemy wody z gotującego się garnka makaronu po troszeczkę do naszego pecorino, aż uzyskacie taką konsystencję, jak tu będziecie na samym końcu widzieć.
Makaron już jest gotowy, więc będziemy go wrzucać do guanciale i do naszego pieprzu, żeby na ostatnie 2 minuty dogotować go oczywiście, a na sam koniec dodać pecorino romano, żeby utworzył się ten sos, który obejmie miłością nasz makaron razem z guanciale stworzą niepowtarzalne danie, które można określić jako buonissima.
Jak już mamy i widzimy, że to tak wygląda i nasz makaron doszedł do siebie, to wyłączamy już palnik, kładziemy to tutaj, dajemy pecorino romano i teraz mieszamy. Już widzę, że to będzie kremowe, jakie już widać, że to jest jedno z najlepsze pasta alla gricia, która może być na świecie. Zobaczcie, zobaczcie, jakie kremowe. Nic się tutaj u nas nie ścięło. Żaden ser. Zobaczcie, jak to ładnie zostało oblepione. Od środka do... Zobaczcie. Tak powinno ten pasta wyglądać. Mam nadzieję, że przepis się spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam Was do wypróbowania go, zrobienia, pisania w komentarzach, czy udał się, smakował Wam. A teraz życzę Wam miłego dzionka, do usłyszonka. Ciao amici!